Cześć, z tej strony Krzysztof z KM Programs. Jak zawsze serdecznie zapraszam Cię na kolejne nagranie w ramach kursów programowania KM Programs. Dzisiaj wyjaśnię Ci, w jaki sposób używać w języku Python znaku underscore, czyli znaku podkreślenia. Dowiesz się, w jaki sposób jego interpretacja zmienia się w zależności od tego, gdzie osadzisz go w Twoim kodzie. Z pierwszym zastosowaniem underscore spotkasz się już podczas bezpośredniej pracy z interpreterem. Kiedy na Twoim systemie operacyjnym uruchomisz interpreter i wykonasz w nim jakiekolwiek działanie, to zawsze wynik ostatniego działania, na przykład u nas 10 plus 20, zostanie przechowany w specjalnej zmiennej o nazwie właśnie underscore. Możesz tą zmienną wykorzystywać do innych operacji podczas pracy z interpreterem. Dla przykładu tworzymy zmienną x, do której przypisujemy wartość 10. Od tej pory w x siedzi wartość 10, natomiast w zmiennej underscore ciągle znajduje się wartość 30. Możemy napisać y to się równa x plus underscore i od tej pory w zmiennej y znajduje się wartość 40. Jak widzisz, underscore możesz wykorzystywać normalnie podczas pracy z instrukcjami Python. Znak underscore może posłużyć do separacji cyfr w liczbie, którą przypisujesz do zmiennej w Python. Szczególnie w przypadku bardzo dużych wartości taki separator może spowodować, że przypisywany literał będzie bardziej czytelny. Znak underscore możesz używać zarówno w przypadku liczb zapisywanych w systemie dziesiętnym, jak i w innych systemach liczbowych, które wspiera język Python. Znak underscore możesz użyć również do ignorowania pewnych elementów lub wartości. Zwróć uwagę na ten przykład. Po prawej stronie mamy liczby 1,2,3, czyli tuple. Chcemy przypisać jej kolejne elementy do zmiennych po lewej stronie, przy czym interesuje nas tylko pobranie wartości skrajnych. Chcemy x-owi przypisać 1, a y-owi 3. W takiej sytuacji zarówno żeby nie było błędów składniowych, jak i żeby pominąć wartość środkową, piszemy po prostu underscore jako element środkowy. Wtedy do x zostanie przypisane 1, do y 3, a dwójka zostanie pominięta. Kiedy uruchomimy kod, zobaczymy, że faktycznie x posiada wartość 1, a y 3.
Na podobnej zasadzie możemy pomijać wiele wartości. Jeżeli zapiszemy taki wiersz. Zauważ, po prawej stronie mamy tuple, która przechowuje wartości 1, 2, 3, 4, 5. Jeżeli po lewej stronie chcemy przechwycić tylko skrajne wartości, wtedy piszemy x, który przechwyci lewą skrajną wartość, na końcu y, który przechwyci prawą skrajną wartość, a w środku gwiazdka underscore, co spowoduje, że środkowe elementy zostaną pominięte i nie będą brane pod uwagę. Kiedy uruchomię kod, dostaję, że x to jest 1, a y to jest 5. Kiedy piszesz pętlę for i nie interesuje Cię indeks, chcesz po prostu wykonać kilka akcji pewną ilość razy. Wtedy możesz w miejsce indeksu podstawić underscore. W takiej sytuacji komunikat action pojawi się 4 razy, natomiast Ty nie musisz martwić się o to, jaką zmienną użyć w tym miejscu, żeby nie było błędów składniowych. Kolejny przykład to lista, która przechowuje w sobie elementy będące tuple. Każda tuple w tym przypadku to 3 elementy, napis i dwie liczby. Możesz użyć znaku underscore, żeby ignorować poszczególne elementy podczas kolejnej iteracji. Na przykład przy takim zapisie przy każdym kolejnym obiegu pętli for nie będzie brany pod uwagę pierwszy element tuple, a my pod A i B dostawać będziemy kolejne dwa ostatnie elementy z tuple. Oczywiście ten sam zapis możesz stosować podczas pracy z list comprehension. Na podobnej zasadzie możesz pominąć więcej niż jeden element, tak jak pokazywaliśmy sobie to wcześniej, stosując gwiazdkę underscore. I tutaj również przykład z list comprehension. Underscore możesz stosować w nazwach przykładowo funkcji oraz zmiennych. Kiedy używasz nazwę zaczynającą się od underscore, wtedy taki element o takiej nazwie będzie traktowany jako prywatny w module i będzie ignorowany podczas używania instrukcji from nazwa modułu import gwiazdka. Przygotowałem paczkę myPackage, a w niej moduł variables. W tym module przygotowałem dwie zmienne, a równa się 10 i underscore b równa się 20. Kiedy w skrypcie, w którym obecnie jesteśmy, wywołałem instrukcję from myPackage variables import gwiazdka, okazuje się, że mam dostęp do zmiennej a z modułu variables, natomiast nie mam dostępu do zmiennej underscore b z tego modułu. W ten sposób możemy decydować, które elementy modułu chcemy udostępnić, a które zostawić tylko dla swoich potrzeb. Pamiętaj, to tylko konwencja. Nie jesteś w stanie w Pythonie zagwarantować ukrycia takiego elementu. Dlatego jeżeli ktoś napisze from my package variables import underscore b, będzie mógł używać underscore b w skrypcie, gdzie zaimportuje ten element. Dlatego jest to konwencja, jest to umowa i w taki sposób możesz podkreślić, że chcesz, żeby ten element był elementem tylko na potrzeby na przykład konkretnego modułu.
Stosując tą samą konwencję, czyli underscore na początku nazwy na przykład metody, możesz w klasie dokonać klasyfikacji metod na prywatne, na potrzeby tylko klasy oraz metody publiczne, które udostępniasz wszystkim użytkownikom Twojej klasy. Underscore możesz dodawać na końcu nazwy elementu, którego używasz w Twoim programie. Dzięki temu możesz uniknąć konfliktu z nazwami słów kluczowych, które występują w Python. Na przykład, kiedy chcesz przechować sumę dwóch zmiennych, zamiast stosować zmienną o nazwie sum, która to nazwa jest też nazwą globalnej funkcji występującej w Pythonie, możesz zastosować nazwę sum underscore. Możesz na początku nazwy dodać jeszcze dwa underscore. Dodanie double underscore na początku nazwy spowoduje, że interpreter do takiej nazwy podczas budowania kodu doda specjalny prefiks underscore className. Jeżeli masz na przykład metodę, którą nazwiesz underscore underscore met, to finalnie jej nazwa będzie mieć postać underscore className double underscore met. To podejście jest stosowane, żeby uniknąć konfliktu nazw atrybutów pomiędzy różnymi klasami. Poza tym do takich atrybutów nie możesz później odnosić się za pomocą wywołania className.double_met, co traktowane jest jako pewna forma enkapsulacji, na pewno bardziej mocna niż stosowanie pojedynczego underscore. Dla przykładu przygotowałem prostą klasę A, w której są dwie metody statyczne. Pierwsza to underscore met, a druga double underscore met 2. Zwróć uwagę, że kiedy chcesz odwołać się do metody underscore met z poziomu klasy A, dostaniesz warning: access to protected member underscore met of a class. Natomiast jeżeli będę chciał uruchomić ten kod, i tak będę w stanie to zrobić. Jeżeli natomiast odwołam się do metody double underscore met 2, w tym przypadku będzie już błąd, ponieważ nie ma takiej metody. Z racji tego, że na etapie budowania kodu dostaje ona jeszcze przedrostek underscore a, co nawet sugeruje Python w mechanizmie podpowiedzi. Możemy wreszcie umieścić double underscore na początku i na końcu nazwy nazywanego bytu. Jest to konwencja stosowana wobec specjalnych zmiennych oraz metod, takich jak na przykład double underscore init double underscore czy double underscore len double underscore.
Taka konwencja najczęściej odwołuje się do specjalnych metod, które spotykamy w różnych miejscach języka Python i albo używamy ich predefiniowanego zachowania, albo w razie głębokiej potrzeby dostarczamy naszą własną implementację. Przykładem takiej metody jest wspomniana już przeze mnie metoda init, którą bardzo często używamy w klasach do nadawania wartości początkowych polom składowym występującym w klasie. Teraz już widzisz, że w zależności od tego, gdzie postawisz znak underscore, tak będzie on interpretowany. Mam nadzieję, że wykorzystasz wskazówki, które pokazałem w tym nagraniu do tego, żeby jeszcze lepiej organizować Twój kod. Jeżeli chcesz dowiedzieć się o wiele więcej o języku Python oraz o jego frameworkach, serdecznie zapraszam na moje szkolenia.